Jedną z najcenniejszych rzeczy, jaką mamy tutaj na ziemi, to jest nasz rodzinny dom. Ale dom to nie tylko miejsce zamieszkania, ale dom to przede wszystkim ludzie, to wspólnota rodzinna. No ale żeby wspólnota rodzinna mogła dobrze funkcjonować, musi mieć gdzie mieszkać. Więc potrzebujemy domu również w tym wymiarze materialnym. Czasami są problemy z tym, żeby dom mieć, swoje własne mieszkanie, swój własny dom. Z pewnością Pan Bóg za nas domu nie wybuduje, ale Pan Bóg może nam pomóc taki dom pozyskać. Pokój, dobro, pokój, dobro. Witam Was bardzo serdecznie. O wytrwałej i owocnej modlitwie już nieraz mówiliśmy. O, o modlitwie, która przynosi niespodziewane, zaskakujące rezultaty. Dzisiaj również o takiej modlitwie. O modlitwie, która dotyczyła właśnie domu. Co zrobić, żeby, żeby mieć w końcu własny dom? Dom, który zagwarantuje, zapewni, zabezpieczy nam godne warunki do życia, do rozwoju, do pracy również. O takim domu, a właściwie o sposobie pozyskania domu w dzisiejszym Słowie na Dobranoc, dzisiejsze opowiadanie, oczywiście z życia wzięte, zaczerpnięte jest z książki Otucha dla ducha. Serdecznie zapraszam. Czytamy w Psalmie sto dwudziestym siódmym. Jeżeli Pan nie zbuduje domu, daremnie się trudzą budujący. Jeżeli Pan nie strzeże miasta, na próżno czuwają straże. Daremnie wstajecie przed świtem i skracacie swój odpoczynek. Jecie chleb zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Kiedy zaszłam w ciążę po raz siódmy, uznałam, że w naszym mieszkaniu, w dwóch pokojach z kuchnią już się nie zmieścimy, że nie mamy gdzie nawet wstawić kolejnego łóżeczka. Mój mąż wyciągnął co prawda z zanadrza kilka błyskotliwych pomysłów, na przykład podwieszenie hamaka pod sufitem albo dobudowanie piętra na dachu wieżowca, ale ja stwierdziłam, że nie da się tego zrobić i że potrzebny nam dom.
W żadnych blokach nie ma już bowiem takich mieszkań, gdzie moglibyśmy w dziewiątkę się pomieścić. I od tego dnia zaczęliśmy szukać domu oraz modlić się o niego. Z racji pracy mojego męża pomyślałam, że powinien to być dom w naszym mieście. Ale mąż powiedział, że nie chce mieszkać w miejscu, z którego okien będzie codziennie oglądał kominy. Więc zaczęliśmy się rozglądać za czymś poza miastem. Pomyśleliśmy również o nieco dalszej miejscowości, gdzie mieszkali nasi przyjaciele, ale uznaliśmy, że mąż miałby trochę za daleko do pracy. Obejrzeliśmy parę ruder, jednak nawet ich niewygórowana cena przekraczała nasze możliwości finansowe. Byliśmy tym faktem zdruzgotani. I wtedy mój mąż stwierdził, że się źle modlimy. Nie powinniśmy prosić o dom, bo to jest zawsze towar, który ludzie chcą drogo sprzedać, aby na tym jak najwięcej zarobić. Powiedział, że powinniśmy się modlić o dobrego człowieka, który da nam dom. Nie myśląc wiele, zaczęliśmy się modlić tam, gdzie w tej chwili byliśmy, czyli w samochodzie, którym wracaliśmy po obejrzeniu kolejnej rudery. Dwa dni później, zupełnie przez przypadek, zadzwonił do nas nasz przyjaciel Marek. Przypadkiem, bo wcale nie chciał rozmawiać z nami, tylko z innym naszym wspólnym znajomym z Wrocławia, ale pomylił numery i wystukał nasz. Zaczęliśmy, mimo tej pomyłki, rozmawiać, bo on stwierdził, że skoro już mnie słyszy w telefonie, to powie, o co mu chodzi. Oznajmił, że dzwoni, ponieważ jego sąsiadka zaproponowała mu kupno domu, a on już swój dom ma. Nie ma pieniędzy, ale czuje, że powinien go nabyć, tylko nie wie po co. Wtedy ja szybko się zdecydowałam i poprosiłam, żeby kupił ten dom dla nas. On się tylko upewniał, czy aby na pewno się przeprowadzimy. Stwierdziłam, że tak, przeprowadzimy się jak najbardziej. I wtedy on w ciągu tygodnia pozałatwiał wszystkie sprawy związane z kupnem. Kolejnym cudem było to, że my, rodzina wielodzietna z dość niskim dochodem na głowę, otrzymaliśmy za jakiś czas od banku kredyt na ten dom i mogliśmy oddać pieniądze. W lipcu rozpoczął się remont. Musieliśmy go przeprowadzić błyskawicznie. Potem fachowcy oceniali, że to, co zrobiliśmy w trzy miesiące, robi się normalnie w pół roku albo dłużej. Pan Bóg przysyłał nam różne osoby do pomocy, niektóre nawet z dość odległych miejscowości. Jeden kolega, który przyjechał rzucić okiem na stan hydrauliki, został na całe trzy tygodnie, żeby nam wymienić kaloryfery. Dzięki temu z początkiem października przeprowadziliśmy się do naszego nowego domu. Zdążyliśmy w samą porę.
Na wyremontowanych stu metrach kwadratowych parteru bez problemu znalazło się wolne miejsce na łóżeczko Jędrusia. Z czasem przygotowaliśmy też piętro i teraz mamy do dyspozycji około dwustu metrów kwadratowych. Mój mąż nie patrzy na kominy, tylko na zielony ogród i sosnowy las. Dzieci mieszkają w jasnych, przestronnych pokojach, bawią się na bezpiecznym placu zabaw z daleka od wielkomiejskiego hałasu i samochodowych spalin. Pan Bóg hojnie nas obdarował. Chwała Mu za Jego dobroć. Aż niewiarygodne, że takie rzeczy się zdarzają. Ale to fakt. Lucyna, która jest autorką tego świadectwa, właśnie tak opisała skuteczność modlitwy. Skuteczność, która wynikała z wielkiego zaufania Panu Bogu i z zawierzenia Jemu całego swojego życia. Siódemka dzieci, dziewięcioosobowa rodzina. Naprawdę takim osobom Pan Bóg błogosławi. Oczywiście, jak w każdej rodzinie, również tak licznej, najważniejsza jest miłość. I myślę, że ta miłość, którą oni się kierowali, ta miłość, która była też otwarta na, na potomstwo, zaowocowała wielkim Bożym błogosławieństwem. Takie rzeczy się zdarzają. Takie rzeczy się zdarzają i, i Bogu, Bogu niech będzie chwała, Bogu niech będą dzięki. Jeżeli macie takie doświadczenie, jeżeli też w sposób szczególny doświadczyliście skuteczności, mocy modlitwy, takiej ufnej modlitwy, takiej modlitwy wypływającej z głębi serca, to podzielcie się również swoimi refleksjami, swoim doświadczeniem, chociażby w kilku słowach, w paru zdaniach to opiszcie. A skoro jesteśmy przy książce Otucha dla ducha, no to oczywiście kilka myśli papieża Franciszka. Kiedy odważnie się modlimy, Pan daje nam łaskę, ale także daje nam w łasce samego siebie, Ducha Świętego, to znaczy samego siebie. Nigdy Pan nie posyła nam łaski pocztą. Nigdy. To On ją niesie. To On jest łaską. To, o co prosimy, jest nieco jak papierek owijający łaskę. Ale prawdziwą łaską jest On, ten, który mi ją przynosi. To On. Nasza modlitwa, jeśli jest odważna, pozwala nam otrzymać to, o co prosimy. Ale najważniejszy jest Pan. I na koniec jeszcze taka króciutka refleksja związana właśnie z tym, o co prosimy. Całkiem niedawno słuchałem konferencji dotyczącej, dotyczącej modlitwy i tam kapłan głoszący Słowo Boże powiedział rzecz, która mnie dotknęła, która mnie poruszyła, a mianowicie, że My bardzo często skupiamy się na darze, a nie na tym, kto nam ten dar daje. Papież Franciszek to bardzo obrazowo przedstawił, że, że to, o co prosimy, jest jak papierek, w który zawinięta jest łaska. Najważniejsza jest łaska, a łaską jest sam Pan. Czyli w naszej modlitwie trzeba się skupiać na Panu Bogu. W naszej modlitwie trzeba się skupiać na tym, który nam daje łaskę, który nam daje dar, bo On wie, co jest dla nas najlepsze. Jeżeli rzeczywiście koncentrujemy się tylko na darze, to możemy zapomnieć o tym, który nam ten dar daje. Jesteśmy tak zaabsorbowani tym wymiarem materialnym modlitwy, że zapominamy o tym, co jest istotą, a więc łaska, która od Boga pochodzi. Tą łaską będzie właśnie ten dar, który, który otrzymamy, albo właściwie właśnie w tym darze w sposób szczególny jest obecna łaska. Tak, koncentrować się na tym, kto jest źródłem wszelkiego dobra. Zresztą o tym mówi Pan Jezus. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego. Czyli szukajcie wpierw woli Bożej. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. A więc wpierw szukajcie tego, co, co jest konieczne do zbawienia. Wpierw szukajcie tego, co jest konieczne do waszego uświęcenia. Wpierw wchodźcie w relację z Panem Bogiem, a wszystko inne będzie wam dodane. Łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Wszystko inne będzie wam dodane. A więc troszczcie się przede wszystkim o, o świętość życia, troszczcie się o swoje zbawienie, a wszystko inne będzie wam dodane. Oby tak było. Pewnie, że, że te dobra materialne, że chociażby te związane z domem, z godnym życiem, one są niezwykle ważne. I czasami może zadajemy sobie pytanie, dlaczego, dlaczego Pan Bóg nie daje nam to, nie daje nam tego, o co prosimy. Czy się źle modlimy, gdzie jest wina, co się takiego wydarzyło, co takiego złego zrobiłem. Nie wiem. Nie wiem, nie chcę tutaj wnikać w konkretne sytuacje, a czasami bywają bardzo trudne, czasami bywają bardzo trudne, ale w tych trudnych sytuacjach też trzeba zawierzyć Panu Bogu. Też trzeba Jemu zaufać, że On chce przez te trudne sytuacje mnie przeprowadzić w jakimś celu, w jakim nie wiem. Tego trzeba zapytać Pana Boga. Może ta trudna sytuacja, w której jestem, związana jest z koniecznością jakiegoś mojego nawrócenia, jakiejś zmiany, jakiejś poprawy mojego podejścia do życia, podejścia do wiary, podejścia do Pana Boga. Nie wiem. Nie wiem, co Pan Bóg chce powiedzieć przez różne trudne doświadczenia, ale warto w tych trudnych doświadczeniach również zaufać Panu Bogu. Ta rodzina o której dzisiaj słyszeliśmy w świadectwie Lucyny, była w trudnej sytuacji. Trudna sytuacja, a jednak całkowicie zawierzyli Panu Bogu i to zaowocowało. Niech w naszym życiu również owocuje. Tego Wam, tego sobie z całego serca życzę. No i oczywiście zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia. Niech to też będzie taki wyraz naszego oddania siebie Panu Bogu. A kto by chciał nas wesprzeć, to oczywiście bardzo gorąco do tego zachęcam, o to proszę. Oczywiście dajemy łapki w górę, subskrybujemy i zapraszamy innych. No i oczywiście udostępniamy swoim znajomym. Tyle na dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego, dobrej, spokojnej, błogosławionej nocy. Pokój i dobro z Panem Bogiem.